Wigo Serwis T V, dzień dobry Państwu. Drodzy Państwo, dzisiaj na smutno. Dzisiaj na smutno, bo jestem totalnie wkurzony i generalnie przykleił się do mnie od samego rana jakiś cholerny pech. Słuchajcie, wiecie, że buduję komin akumulacyjny, wiecie, że obudowuję kominek. Staram się zrobić coś, czego chyba jeszcze nie widzieliście w internecie i sam jestem ciekawy tego rozwiązania. Jeżeli śledzicie mój kanał Wigo Serwis T V, to wiecie, że kominek w tej chwili jest obudowany cegłą i zamierzam teraz wyciągnąć, zbudować nad nim komin akumulacyjny. W tym celu musiałem, muszę zakupić jakieś tragarze, kątowniki, ceowniki, dwuteowniki, wszystko jedno, coś, co będzie akurat na złomie, co będzie mi pasowało, dlatego że też ci, którzy oglądają mój kanał, wiedzą, że głównie zawsze bazuję na tym, co znajduję na moim ukochanym złomowisku. I tu jest najgorsza rzecz, najgorsza rzecz. Pojechałem z samego rana na złomowisko. Tu się rozpoczyna e, odcinek pech, e, zdarzenie numer jeden. Pojechałem na złomowisko. Podjeżdżam i jakoś dziwnie pusto. Wszystkiego jest pełno, w sensie metalowych artykułów, tragarzy, dwuteowników. Wszystkiego jest naprawdę pełno. Mówię, pięknie, pięknie rozpoczynam. Ubieram rękawice, zapuszczam się w tą stertę pięknie. Za chwilę coś wybiorę i szybko do warsztatu. No i będę mógł jechać ten kolejny etap mojego kominka. Aż tu nagle informacja. Zatrzymuje mnie facet i to było totalne uderzenie. Po prostu uderzenie, które mnie przygniotło do ziemi i stwierdziłem, koniec, to już jest chyba koniec, to wszystko nie ma sensu. I ten facet do mnie zatrzymuje mnie. Dzień dobry, panie Witku, no bo znają mnie, bo jeżdżę tam dwadzieścia lat. Dzień dobry, panie Witku, nie może pan wejść. A ja mówię, nie mogę wejść, dlaczego? Co się stało? Jestem na jakiejś czarnej liście, czy co? A on mówi, nie no, panie Witku, widzi pan, że jest pusto. No ja mówię, no właśnie widzę, ale może pogoda, bo leje w Poznaniu, obrzydliwa pogoda. On mówi, nie, od początku roku wprowadziliśmy, to znaczy się nie ja, ale dyrekcja wprowadziła zakaz kupowania czegokolwiek na złomowisku. Może pan przywieźć e, jakiś metal, stal i tak dalej, może pan nam tutaj oddać, sprzedać, my panu zapłacimy, ale kupować już nie można. Jak ja to usłyszałem, drodzy państwo, to nogi się pode mną ugięły, po prostu się ugięły. Na tym złomowisku spotykałem takich zakręconych ludzi, świetnych, którzy coś tam robią w tych swoich przywarsztatowych, jakichś przydomowych warsztacikach. Coś spawają, coś kombinują, wymyślają, półki, wieszaki, półeczki. Świetna wiara, zawsze się spotykaliśmy. Cześć, cześć, co robisz? A, szukam to, bo chcę zrobić dla mojej żony to. A drugi z kolei mówi, wiesz, robię coś takiego.
I tak dalej. Spotykaliśmy się tam chwilę, rozmawialiśmy. Nieraz było, że rywalizowaliśmy kto pierwszy, bo nieraz była taka zasada, że jak wjeżdżał duży samochód ze złomem, to czekaliśmy, co tam z niego wypadnie. No generalnie takie, taka wyprawa na łowy. Można było zawsze coś znaleźć. Ja tam znajdowałem i madła, znalaz-, znajdowałem naprawdę ciekawe piecyki. E, super, było super, ale się skończyło. Nie wiem dlaczego, nie wiem jak jest u Państwa, może jest podobnie, w tych, tam gdzie mieszkacie, czy macie złomowiska, czy jeździcie tam, czy możecie wejść na te złomowiska i kupić cokolwiek. Napiszcie w komentarzu, jestem ciekawy. Dlaczego? Dlatego, że to już jest trzecie złomowisko w Poznaniu, które w przeciągu kilku miesięcy zamyka możliwość kupienia czegokolwiek, yy, czyli można oddać stal, można sprzedać im, ale kupić już z placu nie można niczego. I to już jest trzecie takie złomowisko i za każdym razem yy, oni się tłumaczą przepisami unijnymi, które wchodzą, które weszły, yy, które zaczynają obowiązywać. Ja nie wiem, nie znam się na tym, może tak jest, ale dlaczego? Komu to przeszkadza? Przecież to jest recykling w najczystej, najczystszej postaci. Nie potrzebujesz czegoś, coś ci się wala w piwnicy na podwórku, oddajesz to na złom, dostajesz parę złotych, ale ktoś inny przyjeżdża na złomowisko, akurat to potrzebuje i kupuje. Zamknięty taki krąg, yy, nie wiem, nie rozumiem tego, napiszcie, jestem ciekawy jak jest u was. Ale to jest dopiero pech numer jeden. Dalej to już było troszeczkę związane z moją działalnością, ale o tym za chwilę. Ci z Państwa, którzy śledzą mój kanał, wiedzą, że zajmuję się różnymi rzeczami. Między innymi opiekuję się nieruchomościami pod kątem D D D, czyli dezynfekcja, dezynsekcja, deratyzacja, oraz też zajmuję się takimi usługami jak naprawa kanalizacji, czyszczenie kanalizacji. To jest mój chleb taki codzienny, dzięki któremu po prostu funkcjonuję i żyję. No i właśnie zadzwonił do mnie administrator z jednego z budynków i mówi tak: słuchaj, czy mógłbyś przyjechać, pilna interwencja, zapchana kanalizacja tam w budynku tym i tym. Więc pojechałem tam. Oczywiście wskoczyłem szybko do domu, ten towar... Yy, aha, bo ja wam nie powiedziałem, kupiłem to, co potrzebuję na złomowisku, ale nie na tym, tylko kupiłem na innym, na takim małym złomowisku, ale o tym za chwilę. Słuchajcie, jadę do domu, zabieram maszynę do czyszczenia kanalizacji i jadę pod wskazany adres. Tam otwiera mi pani, która mówi tak, dobrze, dziękuję, że pan przyjechał, rzeczywiście mamy problem z kanalizacją, zapraszam. Więc wchodzę, jak zwykle, proszę pokazać, proszę powiedzieć, o co chodzi i tak dalej. No i wchodzę do tego pomieszczenia, a ta pani stoi przy mnie, a ja widzę, że ona ma całe przedramiona pogryzione. Kropka przy kropce, tak jakby jakaś choroba uczuleniowa, ale ja zajmuję się też walką z insektami, walką z pluskwą.
I ja widzę, że to są typowe pogryzienia od pluskwy. Całe przedramiona pogryzione. Zresztą zobaczcie, pani była tak miła i pozwoliła mi nagrać te, te przedramiona. Zobaczcie, jak to wyglądało. Dobrze, nieciekawy obrazek. Okej, wyczyściłem tą kanalizację i tłumaczę tej pani, że ma pani na pewno problem z pluskwą. Czy mogę zobaczyć meble, czy mogę zobaczyć tapczany, bo na pewno te pogryzienia są w nocy i na pewno y, jestem w stu procentach pewny, że to jest przyczyna y, pani problemów. Ona mówi nie, bo chodzę do lekarza i y, u tego lekarza y, i lekarz powiedział, że to jest uczulenie. Więc dobra, ale pozwoliła mi zajrzeć do tapczanu i tam znalazłem, powiem wam, że naprawdę setki plusk-, pluskiew, małe, duże, całe gniazda, tragedia. I pokazuję jej to wszystko. A ona mówi, aha, no dobrze, z takim jakimś spokojem, no ale dobrze, w porządku. No i teraz okazało się, że skoro byłem w tym mieszkaniu i skoro czyściłem tamtą kanalizację i skoro jest podejrzenie, że jest pluskwa, to nie byłem w żaden sposób zabezpieczony. I jest, e, i jest podejrzenie, że na ciuchach mogę przenieść pluskwy do mojego domu. W związku z tym mam już jakieś tam doświadczenie w tym, wiem, że należy zaraz się przebrać, ciuchy trzeba prze-, wyprać w temperaturze sześćdziesiąt stopni, najlepiej podwójny cykl i tak dalej. I tu jest pech, dalszy ciąg pecha, ten dzień jest tragiczny. Już wam mówię, o co chodzi. Przyjeżdżam do domu, przebieram się, bo nie wchodzę w takich rzeczach, gdzie jest podejrzenie przyniesienia pluskwy do domu, nie wchodzę. Przebieram się na zewnątrz, mam takie specjalne pomieszczenie. No i oczywiście mam też pralkę, do której natychmiast wrzucam, wrzucam rzeczy do wyprania. No i właśnie, wrzuciłem te rzeczy do wyprania, puściłem pralkę w cykl prania, temperatura sześćdziesiąt stopni. No i co? No i teraz słuchajcie. I tu chciałem się zwrócić do człowieka, który bardzo często pisze komentarze pod moimi filmami, którego filmy ja również oglądam. To jest człowiek, który ma ogromną wiedzę, a zajmuje się różnymi rzeczami związanymi z elektroniką. Konkretnie chciałem się zwrócić do Fabiego. Fabi, twój kanał jest świetny, twoja wiedza na temat elektronicznych rzeczy jest ogromna i często piszę tobie, że e, często piszę, że dla mnie to jest czarna magia i że szacun. Tak, właśnie. Fabi, ratuj, odezwij się. W rzeczach, które wrzuciłem do pralki, był, były moje mikrofony. Nie wiem, czy to widać.
Moje mikrofony, które używam do nagrań. Przypomniałem sobie to, jak minęło pół godziny, czterdzieści minut prania. I te mikrofony po prostu wyprały się razem z rzeczami. Fabi, to nie jest jakiś wypasiony sprzęt. Pisałem tobie, jakie mikrofony używam, ale powiedz mi, co ja mam teraz zrobić. Nie włączyłem ich jeszcze, nie wiem, co mam zrobić. Czy mam je wrzucić do ryżu, tak jak mówią ludzie z internetu, czy mam y, te mikrofony rozkręcić, czy mam położyć na kaloryfer, czy jednak nie, czy one już są do niczego i nie mam co się łudzić. Fabi, naprawdę, napisz albo odezwij się. Mój telefon zawsze jest na końcu każdego filmu, jeśli, y, jeśli znajdziesz czas, bo ja wiem, że w dzisiejszych czasach z czasem jest trudno. To Fabi, odezwij się, będę Ci wdzięczny, bo nie wiem, co mam robić. A wracając do tych profili, do tych rzeczy, które chciałem kupić, to kupiłem na innym złomowisku, na małym. Są takie małe złomowiska jeszcze wokół Poznania i w samym Poznaniu, ale naprawdę niewielkie, gdzie można jeszcze jakieś artykuły stalowe kupić. W związku z tym udało mi się kupić nawet bardzo fajną rzecz, bo kupiłem dwa ceowniki. Były trzy, ale kupiłem dwa ceowniki, sto na pięćdziesiąt i na tych ceownikach zbuduję cały komin akumulacyjny i będziecie mogli to wszystko zobaczyć już niedługo. A teraz podjeżdżam do warsztatu, wyładuję wszystko z samochodu i pokażę wam te, i pokażę wam te ceowniki. sto milimetrów na pięćdziesiąt. Konkretna sprawa, uważam, że w zupełności wystarczy. Dwa takie kawałki w sumie leżały trzy. Wziąłbym ten trzeci, chociaż generalnie nie potrzebuję trzeciego. Wziąłbym ten trzeci, ale ten trzeci był przez kogoś zarezerwowany. Dobra, i tak będą, tak będzie ułożony tutaj przód. Oczywiście to będzie wyszlifowane i potem pociągnięte jakąś farbą konserwującą. Yy, teraz tak, zobaczcie, już tu narysowałem. Będzie ucięty pod kątem i w tą stronę pójdzie ceownik do samego końca. Nie do tego, bo ten będzie ucięty trochę krócej, będzie krótszy. I będzie, to będzie takie fajne, stalowe zamknięcie. Potem tu porobię niby taką atrapę nitów. No i będzie takie wyglądało jak takie, taka konstrukcja stalowa, fajna. No mam nadzieję, że wyjdzie to fajnie. Czyli tego ucinam pod kątem i ten, który będzie ucięty z tej strony, będzie trochę dłuższy, więc też go utnę pod kątem i przyjdzie tutaj. Ok, to wiemy. Dobra, bo gadam w kółko to samo. Teraz tak, kupiłem też drut zbrojeniowy, trochę krzywy, ale to nic, to jest w końcu złomowisko, tam zawsze kupowało się, można powiedzieć, towar troszeczkę gorszego gatunku, w sensie, że pokrzywiony i tak dalej, ale zawsze coś można zrobić. I teraz tak, chcę ukręcić dwie belki.
Tu będą dwie belki ukręcone, czyli cztery druty i cztery druty. Ta, te belki dwie będą otaczać tą rurę spalinową i wszędzie będzie wylana konstrukcja, będzie wylany beton, taki podest betonowy. Masywna konstrukcja, pewnie powiecie, ale oczywiście, że tak, bo tu, przypominam, z cegły będzie murowany komin akumulacyjny. Co za pogoda. Dobra, słuchajcie, zapomniałem jeszcze, że mam kupić tarczę do szlifierki kątowej, <clears throat> więc jadę do takiego sklepu niedaleko, bardzo fajnie zaopatrzonego. A z wami chciałbym się już dzisiaj pożegnać. Jak widzicie, prace trwają przy kominku, przy kominie akumulacyjnym. Myślę, że w niedzielę już zobaczycie, jak będę wyprowadzał sam komin i zobaczycie, jaką wizję w tej pustej głowie mam, <clears throat> jaką koncepcję. Pozdrawiam Was serdecznie. Dzisiaj taki film troszeczkę, troszeczkę o tematyce. Dzisiaj taki troszeczkę film na smutno, że tak powiem. No ale generalnie w końcu te ceowniki kupiłem, więc nie jest źle. Cześć, trzymajcie się, Wigo Serwis T V z deszczowego Poznania Was pozdrawiam. Napiszcie, jak tam u Was, napiszcie, czy macie złomowiska, bo u mnie zaczyna mnie to denerwować w tym Poznaniu. Coraz więcej zabraniają, coraz więcej zamykają. Chyba czas pomyśleć o przeprowadzce gdzieś do jakiegoś małego miasteczka, yy, gdzie żyje się spokojniej. Zawsze to było moje marzenie. Trzymajcie się, czołem, Wigo Serwis T V.